Wiewiórki i bobry. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy po południu spotkaniem z Pawłem i z Szymonem. Ci, którzy oglądali wczorajszy odcinek, wiedzą, o co chodzi. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Miłego oglądania życzę. Dobrej zabawy.
Wiewiórki, bobry? Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Proszę bardzo. Przyjechał Szymon, przyjechał do Pawła. Tak jak mówiłem, że wszyscy będą i są. Paweł nie czuje się bardzo mocno dzisiaj po wczorajszym wyjściu wieczornym. No było po prostu... Nie wyspał się, nie wiem. Albo coś tam na żołądku leżało. I dzisiaj Paweł, i w związku z tym Paweł jest tak na poważnie dzisiaj, także go nie nagrywam, bo się złości. <laughs> Trochę. Szymon, zasłoń Pawła.
Nie no, daj spokój.
Nie, nie. Paweł po prostu jest sam w robocie w tej chwili, został tylko z panią, która sprzedaje. Chłopaki z produkcji już zakończyli robotę wcześniej. I został sam, w związku z tym nie może się wyrwać. Dobrze, że tego sąsiada ma obok. To idziemy na chwilę do niego. Ja mam bułki, ale chrzan został w domu. Damn! Dzwonił do mnie Zul, właściciel tego lokalu obok mnie. Za chwileczkę się spotkamy, obejrzeć shophouse. Ale po drodze idziemy z Szymonem i Szymon... Taka sieciówka, Carl's Jr.
Dobry burger.
Szymon mówi, że rewelacyjny burger, ten z kurczakiem w środku, z miodowym sosem, że jest bardzo soczysty. Dużo lepszy niż w innych konkurencyjnych lokalach. Także zobacz, to no wygląda jak normalny taki burger place. Ale można oczywiście zamówić również rice, czyli ryż za 50 centów jest. Jest sałatka, są jakieś nóżki, chickeny i tak dalej, i tak dalej. Lody są różne. No i mnóstwo burgerów. Na przykład jalapeno burger za 5,50 albo combo za 7,50. A taki Famous Star with cheese 5,30 za samego burgera.
No dosyć drogo. Dosyć drogo.
Bardzo tanio nie jest, trzeba przyznać, jak za burgera. 20 zł za burgera. Samego, bez frytek, bez napoju. No ale wygląda to fajnie. Fajna miejscówka. Burger zjedzony. Przyjechaliśmy do mnie. Zostawiliśmy tam gadżety. Idziemy teraz po Zula. Chyba już idzie. O, idzie Zul. Swoją drogą, tam naprzeciwko przeciska się. To super. Zaraz pokażemy mu, jak wygląda shophouse. Jest już Zul. Ogląda, <laughs> patrzy. Idziemy do środka. Sorry for the mess, but we are like preparing to...
To go, eh?
Tak, tak. No i już po wizji lokalnej. Lokal obejrzany. Zul będzie się zastanawiał, co z tematem dalej zrobić. Idziemy w związku z tym na chwilę do niego. Oczywiście on potrzebuje znacznie więcej czasu niż nasza droga do niego do baru.
Wpadniemy z Szymonem tam na piwo i później jedziemy z powrotem do Pawła, bo ja już się zaopatrzyłem w to, co jest w tej chwili jakby najważniejsze. Jest chrzan. I lecimy. Kiełba z chrzanem. Zul zostaje. My po piwie wypiliśmy po krudzie, takim nowym piwie.
Idziemy.
I jedziemy z Szymonem teraz do Pawła, tak, z chrzanem.
Wracamy do Pawła.
Także mam nadzieję, że Paweł już jest gotowy. No i dotarliśmy, dojechaliśmy. Sąsiad, Szymon, kohkongsausage i Paweł gdzieś tam na zapleczu. Czekamy na niego, bo nasz chrzan z żurawiną ma się nijak bez jakiejś treści, którą do niego możemy załadować.
Lokowanie produktu.
Także będziemy lokowali produkt w postaci kiełbasy do słoika z chrzanem. <laughs> Dzieje się, to nie jest tak, że to wszystko było pic na wodę. Paweł jest sponsorem kiełbasy. No, chciałbym powiedzieć, że jestem sponsorem chrzanu. Poniekąd jestem, jako właściciel jego obecny, ale dzięki, Krzysiek, za ten prezent.
Pozdrawiamy Krzyśka.
Pozdrawiamy. I co się dzieje tutaj? No dzieje się orgia po prostu. Orgia dla podniebienia. Ale pycha. O matko. 2 lata ponad. 2 lata na to czekałem. Jeszcze zanim wyjdziemy na chwilkę do sąsiada, idziemy z Lusią na tradycyjny wieczorowy obchód. Przebijamy przez jezdnię. Jak Lusia załatwi swoje potrzeby, to wtedy my przejdziemy do załatwiania naszych potrzeb. Jeszcze chciałem wam pokazać, 18:30, uczniowie wychodzą ze szkoły. Dość długo siedzą tutaj, powiem wam szczerze. No ale już chyba radość na ustach ich zakwitła, podejrzewam, bo nie widzę, gdyż mają wszyscy maseczki, ale wracają do domu. Przyznam się wam do czegoś. Kupiłem jeszcze kiełbasy od Pawła. Chrzan w kieszeni, kiełbasa w dłoni. Za chwilę wracam do domu. Mam jeszcze bułki, które zakupiłem od Krzysztofa w Pizza Pola. I zrobię sobie absolutnie polską kanapkę z kiełbasą, z chrzanem i wrzucę do środka ogórka może jeszcze. Albo coś innego, warzywnego. Ale to będzie wypas naprawdę. No jest historia nie z tej ziemi. Okazało się, że tutaj w Kambodży jest również tata Szymona. Tata Szymona jest muzykiem bluesowo-jazzowym i tu w Phnom Penh grywa w lokalach.
Jam session do rana. No i właśnie trafiliśmy teraz do miejsca, które, no, prawda, nazywa się dość oczywiście i on dzisiaj tutaj gra troszeczkę. Spróbuję wam pokazać parę brzdąknięć z tego live aktu. Kambodża jest pełna niespodzianek.
Utwór zazwyczaj płyty grupy Jam z płyty Detox.
Początku, poczekaj!
A
Jest to zespół, który razem gra
Kończymy Rawa Blues.
to jest Szymon, to jest jego ojciec, który gra tutaj dzisiaj i będziemy słuchali, jaki akt, jak to będzie wszystko wyglądało.
od samego początku Rawy Blues.
Teraz poszedł dżem w tle
W Kambodży!
w Kambodży.
Dżem w Kambodży.
Phnom Penh. Powolutku się zaczyna. Tata Szymona już zaczyna troszeczkę brzdąkać. Tu siedzi Paweł i Szymek. Szymon, syn. Jazz session do rana. Bar.
A teraz, moi drodzy, blues czysty z życia Phnom Penh. Maybe you hate me. Maybe you won't beat me. But you still love me because I am rich. I'm fucking rich. I'm very rich. I'm richy rich. You love me because I am rich.
Przyszedłem spotkać się z Polo, który jest przejazdem w Phnom Penh. Będzie dalej leciał na wyspę, tak?
No, na wyspę.
Na wyspę, doskonale.
Zależy, kiedy to publikujesz.
<laughs> Polo je śniadanie, zupę tutaj khmerską w takiej malusieńkiej knajpce khmerskiej. Ja już jestem po śniadaniu, także tylko sobie pogadamy chwilkę. Smaczne. Piotr już zjadł śniadanie, więc zawrócę mu gitarę.
Jestem zadowolony, ale jeszcze głodny.
<laughs> Chwileczkę temu żeśmy rozmawiali o tym, że twoja książka.
Tak, to jest tak zwana książka widmo, bo nikt jej nie widział, ani nikt o niej nie słyszał. I ona już jest tam od dawna, tam wszyscy mówię, że będzie, ale nie wyszła, ponieważ nie było mnie w Polsce i wszyscy mówili: Piotrek, ale przecież mogłeś wydać książkę, no będąc za granicą. Ale nie chciałem tego robić. Teoretycznie to jest jak najbardziej praktycznie osiągalne, bo to nie jest jakiś nie wiadomo jaki wyczyn.
Aha.
Chodzi o to, że zależało mi, aby mieć dobry kontakt z widzami po wypuszczeniu książki, żeby ją sprzedać też po części przy takich spotkaniach małych, krótkich z widzami, plus chciałem je podpisać. To było dla mnie dość ważne, aby ludzie mieli taką namiastkę, bym powiedział, tego, co oglądają w tej książce. I kiedy będzie? To jest ważne pytanie. No do kwietnia to w ogóle nie ma szans, żeby tam już chyba nic się nie może zepsuć. Tak więc wiem, że było obsuwy, planowałem to zrobić w grudniu, no ale wiadomo, jest jak jest.
Mhm.
I co jeszcze chciałbyś zapytać, ci powiem od razu.
Moje pytanie było, gdzie będzie to można książkę dostać, oprócz spotkań z tobą?
A, będzie można ją dostać na stronie internetowej. Jeszcze nie wiem, jak się będzie nazywała, bo to jeszcze nie jest zrobione. Jeżeli będziecie chcieli to ogarnąć jakoś, nabyć ten produkt, no to trzeba śledzić mojego Instagrama, Piotr Polo Przywarski, mojego YouTube'a, bo tam będę pisał na pewno, gdzie będzie podlinkowane, gdzie będzie można ją zakupić, to będzie zakup po prostu online, wchodzicie, klikacie, płacicie i książka zaraz u was pewnie będzie.
Czy książka jest rozwinięciem tego, co jest u ciebie na kanale? Do zobaczenia.
Tak, większość, bym powiedział, rzeczy była poruszana na kanale, ale nigdy te treści, historie nie zostały dokończone, ponieważ niektóre z nich się wstydziłem, niektóre według mnie były kontrowersyjne, niektóre były takie trudne do opowiedzenia na kanale i wolałem to zachować dla siebie, bo mówię, to były takie naprawdę i niebezpieczne, i takie mocno prywatne sprawy i nie chciałem się po prostu otwierać na kanale, ale otworzyłem się już pisząc tą książkę, więc powinno być chyba okej. Tak w skrócie, będzie 19 rozdziałów, jest to 19 różnych historii, okraszona bardzo ładnymi ilustracjami, zdjęciami. I każda ma tam jakąś, powiedzmy, swoją historię, puentę, dzieje się w różnym czasie, w różnych miejscach, z różnymi ludźmi. Powinno być chyba okej.
Książka Piotra Polo Przywarskiego do kwietnia będzie już do nabycia.
Miejmy nadzieję, że szybciej, ale to już...
Trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej każdy, kto ogląda kanał Piotra, również moi widzowie, zachęcam was do zapoznania się z tym nietuzinkowym projektem.
Przecież ten analfabeta pisać nie umie, to co on tam mógł napisać, a nie książkę, chłopie.
Ja myślę, że będzie dobrze, ja kupię. Wyszliśmy z knajpy khmerskiej, gdzie Polo zjadł zupę i prościusieńko skierowaliśmy się w stronę Rama House, gdzie Polo będzie dalej jadł, bo zupa nie wystarczyła. Także jesteśmy na drugie śniadanie. Mały lokalik, ale cieszy się dużą popularnością. Wszystkie stoliki zajęte. No jest pora lunchowa, także to nie dziwi, ale tak jak patrzę na talerze, jak przygotowują to wszystko, wygląda to bardzo fajnie. Bardzo sympatycznie, apetycznie.
Fanta bananowa.
No i właśnie Polo wyczaił Fanta bananowa. Heh.
Bananowa, moi drodzy.
Dobra akcja.
Jakieś owoce.
Takiego grillika. Tak? Tak wyglądają zestawy. I cały czas tłum. Full ludzi. Podprowadziłem Pola pod jego apartament. On już sobie poszedł na górę. Ja wracam do siebie. Muszę zmontować odcinek, bo jestem w lesie troszeczkę jeszcze. Podam, tak przyznam się wam szczerze. Aha, spróbowałem tej fanty bananowej. Nie do wypicia to jest, nie do wypicia. Jest mega słodkie, a w smaku bardzo przypomina, kiedyś były takie gumy, kulki kolorowe. To taki dokładnie ma smak, takiej gumy balonowej. Obrzydliwe. Dzisiaj rano wstałem, przyszedłem zobaczyć, jak tam kotki się mają i szok. Ja zaglądam i pusty karton. I nie ma kociaków. Gdzieś wyniosła je. Próbuję ją namierzyć. Gdzie kotki poszły? Gdzież je zabrała kotki? Gdzie je wyniosłaś? No wow, wow, wow. Proszę pokazać raz, dwa. Próbuję ją przypilnować, żeby wyczaić, gdzie są, ale skubana się pilnuje mnie i nie chce pójść nigdzie. Tylko się łasi, łasi, łasi. Dzisiejszy lunch to kanapka. <laughs> Oczywiście z kiełbasą, oczywiście z chrzanem. Jest grecka papryczka marynowana, zielony ogórek i to wszystko. Cyk, pyk, prosto, ale przepysznie. Pierwotnie miałem w planie wyjechać dzisiaj do Ratanakiri na dzień czy dwa. Chciałem spotkać się tam z Miszą, no to generalnie troszkę znajomych tam odwiedzić ich, coś nagrać jeszcze fajnego. No ale wyskoczyło coś, Zapowiedział się klient i no muszę być po prostu. Nikt inny nie zostanie. Tarong jest w Kohkongu. W związku z tym muszę przełożyć ten wyjazd do Ratanakiri na jakiś inny termin. Tajemnica zaginionych kotków rozwiązana. Przeniosła je pod łóżko Juny. Tam są. Nie wiem dlaczego. Nie wiem skąd koncepcja. Ale widocznie uznała, że tak będzie lepiej. No i niech będą sobie, no. Tylko nie mogę zamykać drzwi od pokoju teraz. A tak to wszystko okej. Wspominałem kilka odcinków temu, że Tarong od czasu do czasu podeśle mi jakieś filmiki krótkie, które nagrywa teraz w Kohkongu. No i tak właśnie się stało. Podesłała mi kilka takich właśnie tworów i zatem umieszczam je w odcinku. Zapraszam do obejrzenia.
I sent this video to Marcin because we are come to swimming pool. So yes, let's see what we have in here. This is this area. Juni, say hello. Hello, Juni, say hello. Juni, hey, say hello to daddy. <laughs> Say hello to daddy first. Hey, no, she don't want. Very nice place. Swimming pool. And my friend is over there.
Mommy, wait this.
It's flower.
No. What is this?
I don't know. What is it?
Ants.
Ants?
Okay.
Don't worry, I will take you. They also have the lake in here, and there's the house, and there's also the house, lake, like nice flower. It's very nice areas in here.
Okay, if you murder somebody now, that's going to complicate things for you.
Very nice.
The guy came, we had to sign the paper. Then the family arrived from Italy and he was inside this shed, the body preserved in.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, za dotrwanie do końca. Zapraszam serdecznie na jutro, a dzisiaj już żegnam się z Wami. Życzę miłego dnia, bawcie się dobrze, trzymajcie się, cześć.